Jeśli masz ponad 60 lat i zauważyłeś więcej włosów na poduszce, więcej włosów krążących wokół odpływu lub część, która wygląda zauważalnie szerzej niż 5 lat temu, ten film został stworzony dla Ciebie, ponieważ jest to coś, czego większość ludzi nigdy nie słyszy od swojego lekarza. To, co jesz na śniadanie każdego ranka, ma bezpośredni i wymierny wpływ na to, czy Twoje mieszki włosowe pozostają aktywne, czy też cicho się zamykają. Pod koniec tego filmu poznasz 8 konkretnych produktów śniadaniowych, które nauka łączy ze zmniejszoną utratą włosów i silniejszym wzrostem włosów u osób starszych. Zostań do końca, ponieważ jedzenie, które omawiamy pod numerem 7, jest jednym z tych, które większość seniorów ma już w swojej kuchni, ale prawie nikt nie łączy go ze zdrowiem włosów, a badania, które za nim stoją, są naprawdę imponujące. Zanim przejdziemy do listy, pozwól, że o coś Cię zapytam. Pomyśl o swoim typowym śniadaniu. Czy są to tosty i herbata? A może po prostu kawa? A może w ogóle pomijasz śniadanie, ponieważ rano nie jesteś zbyt głodny? Jeśli którykolwiek z tych dźwięków brzmi znajomo, prawdopodobnie brakuje Ci okna, którego Twoje mieszki włosowe desperacko potrzebują każdego dnia. Wypadanie włosów u seniorów nie jest nieuniknione. Dla wielu osób jest to problem żywieniowy, ukryty jako problem starzenia się. I to jest właśnie luka, którą dzisiaj wypełniamy. Subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, ponieważ co tydzień dzielimy się praktycznymi, popartymi dowodami, treściami zdrowotnymi dla osób starszych, a ta społeczność jest jedną z najbardziej zaangażowanych i opiekuńczych na tej platformie. Oto co sprawia, że ten film jest wart Twojego czasu. Nie zamierzamy dać Ci niejasnej listy zdrowej żywności i nazwać to dniem. W przypadku każdej żywności powiemy Ci, dlaczego działa ona na poziomie biologicznym, jaki konkretny składnik odżywczy dostarcza do mieszków włosowych i jak faktycznie włączyć ją do porannej rutyny bez zamieniania śniadania w obowiązek. Zaczynajmy. Po pierwsze, jajka są jednym z najbardziej kompletnych pokarmów dla włosów, jakie można spożywać, a większość seniorów nie je ich wystarczająco dużo. Włosy składają się prawie w całości z białka zwanego keratyną. A jeśli Twoja dieta jest stale uboga w białko, co jest niezwykle powszechne u osób starszych, Twoje ciało zacznie ustalać priorytety. Organy życiowe są na pierwszym miejscu. Mieszki włosowe są ostatnie. Rezultatem jest przerzedzenie, wypadanie i powolne odrastanie włosów, które wiele osób błędnie przypisuje wyłącznie wiekowi. Jajka rozwiązują ten problem na wielu poziomach. Jedno duże jajko zawiera około 6 gramów wysokiej jakości pełnowartościowego białka, co oznacza, że dostarcza wszystkich niezbędnych aminokwasów, których organizm nie jest w stanie sam wyprodukować.
Ale białko to tylko część sukcesu. Jajka są również jednym z najlepszych źródeł biotyny, witaminy z grupy B, która odgrywa bezpośrednią rolę w produkcji keratyny. Niedobór biotyny jest szczególnie powiązany z wypadaniem włosów i chociaż poważny niedobór jest rzadki, subkliniczny lub łagodny niedobór jest znacznie bardziej powszechny u seniorów, szczególnie tych przyjmujących niektóre leki lub mających problemy z wchłanianiem. Dwa jajka na śniadanie zapewniają znaczącą dawkę obu składników odżywczych w formie, którą organizm skutecznie wchłania. Jajecznica, gotowane, gotowane, to nie ma znaczenia. Liczy się konsekwencja. Jajka powinny stać się regularną częścią poranka, a nie okazjonalnym przysmakiem. Numer 2. Owies zapewnia mieszkom włosowym mineralną podstawę, której potrzebują, aby pozostać aktywnymi. Owies jest jednym z najbardziej niedocenianych pokarmów dla włosów. Owies jest bogaty w żelazo, cynk i grupę związków zwanych beta-glukanami, a wszystkie te trzy składniki są ważne dla włosów na różne sposoby. Żelazo jest niezbędne do przenoszenia tlenu do skóry głowy przez czerwone krwinki. Gdy poziom żelaza jest niski, nawet nieco poniżej optymalnego, cykl wzrostu włosów skraca się, a wypadanie włosów wzrasta. Niedobór żelaza jest jedną z najczęstszych odwracalnych przyczyn wypadania włosów u osób starszych, zwłaszcza kobiet. Cynk odgrywa inną, ale równie ważną rolę. Wspiera gruczoły łojowe przyczepione do każdego mieszka włosowego, pomaga naprawić uszkodzoną tkankę mieszka i reguluje aktywność hormonalną wokół mieszka. Niski poziom cynku jest bezpośrednio związany z rodzajem wypadania włosów, zwanym telogen effluvium, w którym więcej mieszków włosowych niż normalnie przechodzi jednocześnie w fazę spoczynku i wypadania. Poranna miska płatków owsianych dostarcza znaczącą dawkę obu minerałów bez konieczności stosowania suplementów. Oto, czego nikt nie mówi o owsie i zdrowiu włosów. Beta-glukany zawarte w owsie zmniejszają również ogólnoustrojowy stan zapalny, a przewlekły stan zapalny o niskim stopniu nasilenia jest coraz częściej identyfikowany jako kluczowy czynnik powodujący miniaturyzację mieszków włosowych u starzejących się dorosłych. Tak więc nie tylko odżywiasz swoje włosy, uspokajasz środowisko zapalne, które może je tłumić. Numer 3. Szpinak w porannym koktajlu lub jajecznicy dostarcza kombinacji składników odżywczych, z którymi nie może się równać żaden pojedynczy suplement. Szpinak jest bogaty w kwas foliowy, żelazo, witaminy A i C oraz kilka przeciwutleniaczy, które wspólnie tworzą środowisko, w którym mieszki włosowe mogą się rozwijać.
W szczególności witamina A jest odpowiedzialna za stymulowanie produkcji sebum, naturalnego oleju wytwarzanego przez skórę głowy w celu utrzymania nawilżenia włosów i zdrowia mieszków włosowych. Wraz z wiekiem produkcja sebum znacznie spada, czego efektem są suche, łamliwe włosy i swędząca skóra głowy. Witamina C robi coś równie ważnego. Jest niezbędna do produkcji kolagenu, białka strukturalnego, które wzmacnia łodygę włosa i tkankę otaczającą każdy mieszek włosowy. Ale witamina C znacznie poprawia również zdolność organizmu do wchłaniania żelaza niehemowego, które jest rodzajem żelaza występującego w pokarmach roślinnych. Tak więc, gdy jesz szpinak, witamina C i żelazo współpracują ze sobą w sposób, który sprawia, że oba te składniki są bardziej skuteczne. Dodanie garści szpinaku do porannej jajecznicy lub zmiksowanie go w smoothie z owocami nie kosztuje prawie nic i zajmuje mniej niż minutę. Jego smak jest ledwo wyczuwalny w koktajlu, a po ugotowaniu w jajecznicy prawie nie więdnie. Naprawdę nie ma powodu, by tego nie robić. Numer 4. Jogurt grecki dostarcza białka i probiotyków, które korzystnie wpływają na skórę głowy od wewnątrz. Jogurt grecki zawiera znacznie więcej białka niż zwykły jogurt, często od 15 do 20 gramów na porcję, co czyni go jednym z najbardziej wydajnych źródeł białka dostępnych na szybkie śniadanie. Omówiliśmy już, dlaczego białko ma kluczowe znaczenie dla produkcji keratyny u osób starszych, więc jogurt grecki jest łatwym i wszechstronnym sposobem na osiągnięcie celu bez gotowania. Ale oto aspekt, który większość ludzi pomija. Jogurt grecki jest pokarmem probiotycznym, a pojawiające się badania rysują wyraźną granicę między zdrowiem jelit a zdrowiem skóry głowy. Zrównoważony mikrobiom jelitowy wydaje się poprawiać ogólne wchłanianie składników odżywczych, w tym wchłanianie witamin i minerałów najbardziej związanych z zatrzymywaniem włosów. Zmniejsza również ogólnoustrojowy stan zapalny, o którym wspomnieliśmy wcześniej w kontekście owsa. Gdy jelita dobrze funkcjonują, organizm po prostu lepiej przyswaja wszystko, co jesz, w tym każdy inny pokarm z tej listy. Wybierz zwykły, pełnotłusty lub niskotłuszczowy jogurt grecki bez dodatku cukru. Dodaj do niego jagody i garść orzechów, a w jednej miseczce znajdziesz 3 lub 4 składniki odżywcze z tej listy. Praktyczne, szybkie i naprawdę skuteczne.
Numer 5. Jagody są małe, ale ładunek przeciwutleniaczy, jaki niosą, jest niezwykły dla starzejących się mieszków włosowych. Truskawki, jagody, jeżyny i maliny to jedne z najbogatszych źródeł witaminy C i przeciwutleniaczy polifenolowych dostępnych w każdym produkcie śniadaniowym. Mówiliśmy już o tym, jak witamina C wpływa na wchłanianie kolagenu i żelaza, ale historia przeciwutleniaczy sięga głębiej. Mieszki włosowe otoczone są drobnymi naczyniami krwionośnymi, które z wiekiem stają się podatne na uszkodzenia oksydacyjne. Wolne rodniki generowane przez stres, zanieczyszczenia, zły sen i naturalny proces starzenia mogą uszkadzać błony komórkowe mieszków włosowych, zakłócać cykl wzrostu włosów i przyspieszać przejście mieszków włosowych w stan uśpienia. Przeciwutleniacze neutralizują wolne rodniki, zanim zdążą one spowodować uszkodzenia. Jagody dostarczają jednych z najwyższych stężeń przeciwutleniaczy spośród wszystkich powszechnie spożywanych pokarmów, gram za gram. Pół filiżanki zmiksowanych jagód dodanych do jogurtu, płatków owsianych lub zmiksowanych w smoothie zapewnia tę ochronę każdego ranka. Mrożone jagody są tak samo bogate w składniki odżywcze jak świeże, a przy tym znacznie tańsze, zwłaszcza poza szczytem sezonu. Nie ma wymówki, by ich nie jeść. A teraz, jeśli uważasz, że to naprawdę przydatne, podziel się tym filmem z przyjacielem lub członkiem rodziny, który martwi się przerzedzającymi się włosami. Możesz dać im praktyczny punkt wyjścia, którego im brakowało. Polub również ten film. Pomoże to temu kanałowi dotrzeć do większej liczby seniorów, którzy potrzebują dokładnie tego rodzaju prostych informacji na temat zdrowia. Numer 6. Orzechy i nasiona dodane do śniadania dostarczają kwasów tłuszczowych i witaminy E, od których zależy tkanka skóry głowy. Orzechy włoskie, migdały, siemię lniane i nasiona chia są wyjątkowym źródłem kwasów tłuszczowych omega-3, witaminy E i cynku. Kwasy tłuszczowe omega-3 odżywiają skórę głowy, zmniejszają stan zapalny wokół mieszków włosowych oraz poprawiają gęstość i połysk samej łodygi włosa. Kilka badań wykazało, że suplementacja kwasami omega-3 prowadzi do wymiernego zmniejszenia wypadania włosów i poprawy ich średnicy, co jest istotne dla osób starszych doświadczających przerzedzenia związanego z wiekiem. Witamina E jest rozpuszczalnym w tłuszczach przeciwutleniaczem, który chroni błony komórkowe mieszków włosowych przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, a także wspomaga zdrowe krążenie krwi w skórze głowy.
Jedno z niewielkich, ale dobrze cytowanych badań wykazało, że suplementacja witaminą E doprowadziła do 34% wzrostu włosów u uczestników z wypadaniem włosów. Podczas gdy w badaniu tym stosowano suplement, dostarczanie witaminy E z pożywienia zapewnia ten sam związek w formie, którą organizm rozpoznaje i skutecznie wykorzystuje. Niewielka garść orzechów włoskich lub migdałów posypana owsianką lub jogurtem albo łyżka zmielonego siemienia lnianego dodana do smoothie nie kosztuje prawie nic. A połączone korzyści odżywcze dla włosów, serca i mózgu sprawiają, że jest to jeden z najlepszych porannych nawyków, jakie można sobie wyrobić. Numer 7. Słodkie ziemniaki na śniadanie nie są powszechne, ale nauka stojąca za nimi i wypadaniem włosów zmieni Twoje zdanie. To jest ten, który zaskakuje większość ludzi. Słodkie ziemniaki są jednym z najbogatszych źródeł beta-karotenu, który organizm przekształca w witaminę A na żądanie. Wspomnieliśmy wcześniej, że witamina A napędza produkcję sebum i utrzymuje zdrowe mieszki włosowe. Ale powodem, dla którego warto zwrócić szczególną uwagę na słodkie ziemniaki, jest skuteczność ich dostarczania. Pojedynczy, średni słodki ziemniak zawiera wystarczającą ilość beta-karotenu, aby zaspokoić kilkakrotnie zalecane dzienne spożycie witaminy A. Jest jednak coś, co należy zrozumieć. Istnieje różnica między pozyskiwaniem witaminy A z beta-karotenu w pokarmach roślinnych, a pozyskiwaniem jej z retinolu w pokarmach zwierzęcych lub suplementach. Twój organizm bardzo ostrożnie reguluje konwersję beta-karotenu, przekształcając tylko tyle, ile potrzebuje. Oznacza to, że uzyskujesz korzyści bez ryzyka toksyczności witaminy A, która jest prawdziwą obawą w przypadku suplementów w dużych dawkach i została powiązana ze zwiększonym wypadaniem włosów, gdy jest przyjmowana w nadmiarze. Słodkie ziemniaki na śniadanie mogą wydawać się niezwykłe, ale pieczone plastry słodkich ziemniaków zajmują około 25 minut w piekarniku i można je przygotować z wyprzedzeniem na cały tydzień. Niektórzy dodają je do pikantnej jajecznicy. Inni rozgniatają je i jedzą na ciepło z cynamonem i garścią orzechów. Gdy raz spróbujesz, stanie się to jednym z tych śniadań, na które naprawdę czekasz. Numer 8. Łosoś lub sardynki na śniadanie dostarczają najbardziej bezpośrednią kombinację składników odżywczych dla włosów dostępną w jednym pożywieniu. W wielu kulturach na całym świecie ryba na śniadanie jest czymś zupełnie normalnym.
Z punktu widzenia zdrowia włosów może to być najbardziej znacząca zmiana, jaką senior może wprowadzić do swojej porannej rutyny. Tłuste ryby, takie jak łosoś, sardynki i makrela, dostarczają kwasów tłuszczowych omega-3, wysokiej jakości białka, witaminy D, witamin z grupy B, w tym B12, selenu i cynku, czyli niemal wszystkich składników odżywczych związanych z zatrzymywaniem włosów w jednej porcji. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj witamina D. Badania konsekwentnie wykazują niski poziom witaminy D u osób doświadczających wypadania włosów, a receptory witaminy D są obecne bezpośrednio w komórkach mieszków włosowych, co sugeruje, że odgrywa ona aktywną rolę w regulacji cyklu wzrostu włosów. Niedobór witaminy D jest niezwykle powszechny u osób starszych, szczególnie tych, które spędzają niewiele czasu na świeżym powietrzu, a jej źródła w diecie, takie jak tłuste ryby, są jednym z niewielu niezawodnych sposobów na jej uzupełnienie za pomocą żywności, a nie samych suplementów. Sardynki są niedrogie, nie wymagają gotowania i można je zjeść na pełnoziarnistym toście w ciągu kilku minut. Łosoś, świeży, w puszce lub wędzony, jest równie wszechstronny. Jeśli myśl o rybach o poranku wydaje ci się obca, pomyśl o nich w taki sam sposób, jak o każdym innym białku. Stanowi ono paliwo dla organizmu. Tak się składa, że jednocześnie napędza mieszki włosowe. Teraz zbierzmy wszystko razem, ponieważ ogólny obraz jest tak samo ważny, jak poszczególne pokarmy. Wypadanie włosów u seniorów rzadko jest spowodowane tylko jedną rzeczą. Zwykle jest to połączenie zmniejszonego spożycia białka, zmniejszonego wchłaniania składników odżywczych, zmian hormonalnych, stanu zapalnego skóry głowy i stresu oksydacyjnego, a wszystko to zbiega się w tym samym czasie. Powodem, dla którego śniadanie ma tak szczególne znaczenie, jest to, że nadaje ono ton żywieniowy na cały dzień. Gdy pierwszy posiłek jest bogaty w odpowiednie białka, minerały, przeciwutleniacze i zdrowe tłuszcze, mieszki włosowe mają to, czego potrzebują, aby pozostać aktywnymi w normalnym cyklu wzrostu. Gdy pierwszym posiłkiem jest kawa i tosty, nie mają takiej możliwości. 8 produktów z dzisiejszego filmu to jajka, białko i biotyna, owies, żelazo i cynk, szpinak, kwas foliowy i witaminy A i C, jogurt grecki, białko i zdrowie jelit, jagody, przeciwutleniacze i witamina C, orzechy i nasiona, kwasy tłuszczowe omega-3 i witamina E, słodkie ziemniaki, beta-karoten oraz tłuste ryby, witamina D i pełne pokrycie składników odżywczych.
Nie potrzebujesz wszystkich 8 każdego ranka. Wybierz 3 lub 4, które pasują do Twojej rutyny i zmieniaj je. Konsekwencja w ciągu tygodni i miesięcy przynosi prawdziwe rezultaty. I proszę, jeśli doświadczasz znacznej lub nagłej utraty włosów, skontaktuj się z lekarzem. Niektóre przyczyny wypadania włosów u seniorów, w tym zaburzenia tarczycy, choroby autoimmunologiczne i skutki uboczne leków, wymagają oceny medycznej i nie można ich wyeliminować samą dietą. Udostępnij ten film komuś, kto jest po cichu sfrustrowany przerzedzającymi się włosami. Mogą nie wiedzieć, że odpowiedź może znajdować się w ich kuchni. Subskrybuj i włącz powiadomienia na następny film w przyszłym tygodniu, w którym omówimy wieczorne nawyki, które badania najsilniej łączą z głębszym snem i ostrzejszą pamięcią u dorosłych powyżej 60 roku życia. Do wszystkich, którzy dotrwali do końca. Wasze zaangażowanie w naukę i doskonalenie jest dokładnie tym, dlaczego ten kanał istnieje. Wasze włosy, zdrowie i jakość życia są warte takiej uwagi. Masz teraz wiedzę. Wykorzystaj ją do pracy, jedno śniadanie na raz. Dbaj o siebie. Do zobaczenia w następnym odcinku.